Dzień dobry, dzień dobry, moi mili. Witam Was z ogromną radością i wielką przyjemnością w kolejnym odcinku YouTube'owych lekcji języka polskiego na kanale Monika Uczy. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie bajka filozoficzna autorstwa francuskiego pisarza o nazwisku Michel Piquemal. Jeśli masz możliwość skorzystania z naszego podręcznika, to zachęcam Cię, abyś otworzyła ten podręcznik na stronie 152. Chodzi o czerwony podręcznik do języka polskiego i tam znajdziesz tekst, o którym będziemy dzisiaj mówić. Bajka filozoficzna to jest ten gatunek tekstu, to jest ten rodzaj wypowiedzi, którym zajmiemy się dzisiaj. Zacznijmy więc od początku. Czym jest bajka? O bajkach mówiłam już w filmie, który opublikowałam 4 maja i powiedziałam tam, jakie są wyznaczniki gatunkowe bajek, kto jest czołowym polskim autorem bajek w XVIII wieku. Mówiłam o bajkach autorstwa Ignacego Krasickiego, ale w tym filmie śpieszę przekazać Ci najważniejsze informacje, takie przypomnienie dotyczące tego, czym jest bajka. Pierwsza ważna informacja, którą powinieneś, którą powinnaś zapamiętać z tej naszej dzisiejszej lekcji, to to, że bajka jest utworem narracyjnym. Mianowicie oznacza to, że ma narratora, a to, że ma narratora, oznacza, że należy do jednego z trzech rodzajów literackich zwanych epiką. Epika, inaczej proza, to te teksty literackie, w których mówi do nas narrator. Jeśli jesteś moim uczniem, to wiesz, że ja rodzaje literackie przyrównuję do żarówki ledowej. Mamy lirykę, w skrócie L, mamy epikę, w skrócie E i mamy D, czyli dramat, co daje nam led, żarówkę ledową i trzy rodzaje literackie, w tym ten, który interesuje nas dzisiaj, czyli epika. Epika to teksty, w których mówi do nas narrator. Bajka jest gatunkiem epickim. Bajka jest gatunkiem, w którym będzie się wypowiadał narrator. Mamy tutaj do czynienia z bajką filozoficzną, zatem będzie to bajka dydaktyczna. I to druga ważna informacja z dzisiejszego naszego spotkania, bajka dydaktyczna, czyli bajka, która poza dosłownym znaczeniem Ma treści niedosłowne, a te treści niedosłowne pełnią funkcję dydaktyczną, to znaczy mają skłonić nas, mają nas zachęcić jako czytelników do refleksji, do zastanowienia, mają nas czegoś nauczyć. Trzecia ważna informacja dotycząca bajki to taka, że w bajce mamy do czynienia ze schematyzmem postaci i schematyzmem wydarzeń. Postacie i wydarzenia, które występują w bajce, które pojawiają się w bajce, nie są ważne same w sobie. Ich zadaniem jest przekazanie ważnych, uniwersalnych treści. I czwarta informacja, równie ważna jak poprzednie informacje, to to, że bajka ma wiele cech wspólnych z przypowieścią, na przykład przypowieścią biblijną. Bajka ma znaczenie dosłowne, znaczenie literalne i ma też sensy przenośne, znaczenia alegoryczne lub znaczenia symboliczne. Inaczej bajka niesie w sobie sens metaforyczny, sens niedosłowny. To są cztery podstawowe informacje dotyczące bajki. A teraz zachęcam Cię do wspólnej lektury tekstu zatytułowanego Drogocenna perła. Michel Piquemal, Drogocenna perła. Opowiada się w Indiach, że żył raz pewien mędrzec. Szedł on wzdłuż piaszczystego wybrzeża oceanu i doszedł wieczorem do niewielkiej wioski rybackiej. Mijał ją ze śpiewem, a gdy zostawił ją już za sobą, jakiś człowiek zaczął za nim biec, wołając: Zatrzymaj się, proszę, daj mi proszę drogocenną perłę. Mędrzec zdjął swoją sakwę i spytał: O jakiej to perle mówisz? O tej, którą masz w swoim worze. Śniłem tej nocy, że spotkam dziś wielkiego mędrca i że dostanę od niego drogocenną perłę, która uczyni mnie bogatym do końca moich dni. Mędrzec zatrzymał się. Otworzył swój wór i rzeczywiście wyjął z niego piękną perłę. Była ogromna i jaśniała nadzwyczajnym blaskiem. Całkiem niedawno spostrzegłem tę wielką kulkę pośród ziaren piasku. Spodobała mi się, więc włożyłem ją do sakwy. Jest to zapewne ta rzadka perła, o której mówisz. Weź ją sobie, jest twoja.
Rybak był nadzwyczaj szczęśliwy. Pochwycił perłę i odszedł, tańcząc z radości. Mędrzec tymczasem wyciągnął się na piasku, by na nim przespać noc. Ale rybak w swojej chacie nie spał. Raz po raz przewracał się na posłaniu, drżąc ze strachu, że ktoś mógłby ukraść mu taki skarb. Nie zmrużył oka przez całą noc, a kiedy nastał ranek, wziął perłę i wyruszył śladem mędrca, aby go dogonić. Zwracam ci perłę, bo więcej mi przyniosła niepokoju niż bogactw. Naucz mnie raczej tej mądrości, która pozwoliła ci ofiarować mi perłę z tym prostym wyrzeczeniem, bo to właśnie jest prawdziwym bogactwem. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego tekstu. Przypomnę, że Michel Piquemal to autor francuski. Jak zwykle, kiedy omawiamy teksty literackie, proszę o to, abyś narysował flagę, która jest przynależna do autora danego tekstu. Zatem proszę Cię w tym momencie, abyś narysował, abyś narysowała flagę francuską, bo Francuzem jest Michel Piquemal. A w tym tekście mowa jest o perłach. Przyznam szczerze, że wczoraj obejrzałam z zaciekawieniem, przygotowując się do naszej dzisiejszej lekcji, film na YouTubie poświęcony hodowli pereł. Link do tego filmu zamieszczam w jego opisie i zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, bo dzięki niemu zdasz sobie sprawę, w jaki sposób powstaje biżuteria z pereł, czym perła jest i dlaczego ta perła tytułowa jest perłą drogocenną. Zatem w ramach pracy własnej zachęcam Cię do obejrzenia filmu dotyczącego hodowli pereł, jak powstają perły. Moi drodzy, zauważamy tutaj cechy bajki. Jest to utwór narracyjny, mamy do czynienia z narratorem, mamy bardzo schematyczną fabułę i schematyczne postacie. Mamy tutaj rybaka i mamy mędrca, o których nie wiemy nic. Jesteśmy w stanie ich scharakteryzować tylko na podstawie ich wypowiedzi i na podstawie ich zachowania. Mamy tutaj także do czynienia z warstwą niedosłowną, z warstwą symboliczną, dlatego że mowa tutaj o bajce filozoficznej. Filozofia.
Filozofia, czyli umiłowanie wiedzy, umiłowanie mądrości, umiłowanie nauki. Filozofia to nauka, która zadaje pytanie dlaczego. To nauka, w której pytamy kiedy, po co, w jakim celu, czy aby na pewno. I w tej bajce podjęto ważne kwestie dotyczące szczęścia. Co to znaczy być szczęśliwym? Co to znaczy być mądrym? W jaki sposób powinniśmy pracować na naszą mądrość? Może to jest tak, że aby coś zyskać, należy coś stracić. Jak wielką sztuką jest umiejętność wyrzeczenia się czegoś, umiejętność odpuszczenia, umiejętność zrezygnowania z czegoś, co wydawałoby się ważne. Zauważmy jeszcze jedną ważną rzecz. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. To, co jest ważne dla jednej osoby, dla drugiej może nie mieć takiego ogromnego znaczenia. Bajka filozoficzna, którą przeczytałam przed chwilą, podejmuje właśnie takie zagadnienia. Zagadnienie dotyczące szczęścia, istoty szczęścia. Czym to szczęście jest? Z czym szczęście się wiąże? Czego od nas wymaga? Czy nie jest tak, że czasami musimy ponieść pewną ofiarę, aby być szczęśliwym? I właśnie, co to znaczy prawdziwe szczęście? Może czasami coś wydaje się nam rzeczą niezbędną, tym czymś, co może dać nam szczęście, a w rezultacie okazuje się balastem, czymś, z czego warto jest zrezygnować. Przesłanie tego tekstu zawarte jest w ostatnim jego fragmencie. Mówi rybak tak: zwracam ci perłę, bo więcej mi przyniosła niepokoju niż bogactw. Naucz mnie raczej tej mądrości, która pozwoliła ci ofiarować mi perłę z tym prostym wyrzeczeniem, bo to właśnie jest prawdziwym bogactwem. Prawdziwym bogactwem. Zachęcam Cię jak zwykle do przeczytania opisu filmu, gdyż znajdziesz w nim ważne dla Ciebie informacje. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że zapaliłam w Twojej głowie chęć do zastanowienia się nad tym, czym jest bogactwo. Czy bogactwo to tylko kwestie materialne? Na czym polega bogactwo duchowe? Co zrobić, żeby być szczęśliwym? Mam nadzieję, że ten tekst skłania Cię do takich refleksji i do takiego zastanowienia zachęcam Cię dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę.
I zapraszam na kolejne YouTube'owe lekcje na moim kanale.